R P P znów zaskakuje. Po raz drugi w tym roku stopy procentowe w dół. Ale co to oznacza dla naszych kredytów i oszczędności? Rada Polityki Pieniężnej podjęła nieoczekiwaną decyzję, obniżyła stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Dzięki temu stopa referencyjna wynosi teraz pięć procent. To spore zaskoczenie zarówno dla analityków, jak i rynków, które nie spodziewały się kolejnego luzowania polityki monetarnej tak szybko. Na ostatnim posiedzeniu R P P przedstawiła aktualne projekcje inflacji i P K B. Choć pełne dane nie zostały ujawnione, wiemy, że prognoza inflacyjna na dwa tysiące dwudziesty piąty rok została obniżona do czterech procent, a poziomy na dwa tysiące dwudziesty szósty i dwa tysiące dwudziesty siódmy rok to odpowiednio trzy i jeden procent oraz dwa i trzydzieści pięć procent. To jasny sygnał. Inflacja powoli wraca do celu N B P ustalonego na dwa i pół procent plus minus jeden punkt procentowy. Prezes N B P Adam Glapiński na konferencji zaznaczył: w czerwcu C P I wyniósł cztery przecinek jeden procent, niemal tyle co w maju. Inflacja bazowa, po wyłączeniu cen jedzenia i energii, spadła do trzech i trzech dziesiątych procenta, najniższego poziomu od początku pandemii. Dodał, że malejące tempo inflacji potwierdza skuteczność polityki N B P. Polityka pieniężna nie dopuściła do utrwalenia się wysokiej dynamiki cen. Glapiński wskazał cztery główne czynniki kształtujące inflację w średnim terminie. Polityka fiskalna, kondycja gospodarki, sytuacja na rynku pracy i ceny energii. Zastrzegł, że skuteczność mrożenia cen energii, pomysł rządu, zależy od decyzji prezydenta i dalszych działań legislacyjnych. Prezes N B P bronił siły złotego. Złoty jest jedną z nielicznych naprawdę płynnych walut. Od początku mojej kadencji złoty wzmocnił się o trzy procent względem euro i siedem procent wobec dolara. To nasz zderzak przeciw gospodarczym wstrząsom. Jednak ostrzegł, że dług publiczny może przekroczyć sześćdziesiąt procent P K B w przyszłym roku. Glapiński podkreślił, że decyzja z lipca to nie początek długiego cyklu obniżek, ale raczej dostosowanie do danych. Eksperci z mBanku i Santanderu przewidują, że kolejne obniżki mogą nadejść we wrześniu i listopadzie, jeśli inflacja spadnie do celu, a ceny energii pozostaną stabilne. Jak widzicie, decyzje Rady Polityki Pieniężnej mogą wydawać się abstrakcyjne, ale realnie wpływają na nasze portfele. Raty kredytów, wartość oszczędności, a nawet ceny w sklepach – to wszystko łączy się z poziomem stóp procentowych. Jeśli chcesz lepiej rozumieć, co dzieje się z polską gospodarką i jak mądrze reagować na zmieniającą się sytuację, subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu. Czy spodziewasz się kolejnych obniżek stóp w tym roku? A może uważasz, że to ryzyko dla złotówki i oszczędności? Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.